Siemaneczko, z tej strony Dawid i witam was w kolejnym odcinku z Skytecha na serwerze TechBlock. Albo z TechBlocka na serwerze skytech, jak kto woli. Dzisiaj zajmę się naszymi surowcami, które znajdują się w tamtym miejscu. Konkretnie będziemy sobie już powoli przenosić je wszystkie do bareli z Jabby. Wykorzystam do tego też kompresory automatyczne w ilości sztuk 3. Dlatego, że nie chcę w piecach tego tworzyć, tylko wolałbym to przetrzymywać w czym? Uciekło mi słowo. No w tych takich większych fragmentach, w czankach, o. To jest to słowo, którego mi brakło. Więc teraz tak, tworzymy sobie na początek kompresory. Trzy kompresory według tego, co rozmawiałem przynajmniej z jedną osobą, konkretnie z Mike'iem, powinny wystarczyć. Teraz moje pytanie, jakie to ma GUI? Aha, w ten sposób się to prezentuje. Stówę pobiera, nie 40, tylko stówkę. No właśnie, ale teraz tak, najważniejsze jest dla mnie, jak to kurczę działa. O, i czy to nie chodzi jednak o to lepsze? Szczerze, zrobiłbym ten jeden lepszy, że tak powiem, taki złoty. Najwyżej bym, kurczę, musiał się wrócić. W sensie, wrócić w takim sensie, że zrobić jeszcze jeden taki. Ale dobra, to zróbmy jeszcze jeden. Znaczy, zróbmy jeszcze jeden, zróbmy taki. No tutaj chodzi tylko o rotację jakąś, kurczę. Dobra, mniejsza z tym. Zobaczymy, jak ten działa, a dopiero później będziemy kombinować. Czyli tak, podobno, że wystarczą 3. I teraz jest bardzo dobre pytanie, bo no właśnie 3. Jak to 3? No właśnie. 3. I teraz przydałyby mi się zapewne takie rzeczy jak... Jakby wam to powiedzieć? Item, item, item. To item filter. Basicowy, rzecz jasna. Czyli tak patrzę na to, troszeczkę żelaza pójdzie. Dobra, czyli tak, 3 hopery na start.
Trzy hopery na start. Raz, dwa, trzy. I żelazo. Żelaza powinniśmy mieć jeszcze w miarę sporo. Tak, wiem, przymulam jak zwykle, ale jest już godzina, kurczę, po północy. Za 21 w nocy, jest sobota na niedzielę. Jeden film przed chwilą właśnie skończyłem nagrywać. I stwierdziłem, że nagram jeszcze jeden. Dlaczego nie? Przecież mam czas. Znaczy czas. Mam siłę nagrać, tak? Od tego trzeba zacząć. Mam siłę nagrać przede wszystkim dzisiaj. Więc wykorzystajmy to do końca. <laughs> Tak to nazwę. Wykorzystajmy to do końca, że mam jeszcze siłę. Dobra. Teraz tak. Ciach, filtr. I zabieramy jeszcze konduity. Konduitki, konduitki, konduitki. Tu są konduitki. Zasuwamy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Teraz tak, pociągniemy jeszcze o jeden. Dobra. Ja myślę, że jak pociągnę o jeszcze jeden tutaj, to mógłbym ten z Jabby tu postawić. I to nie będzie takie głupie wcale. Chodźmy może to od razu wykonać. Tego już nie będę potrzebował raczej zbyt wiele. Więc tak, potrzebujemy te upgrade'y z Jabby. Do tego potrzebne są tak, jakaś jedna skrzyneczka, czy dwie? Dwie, jedna, nie, w sumie trzy. Trzy skrzynki. I wydaje mi się, że do tego to wszystko już mam. A do tego? Do tego mi braknie tylko diamenta. Głupi zbieg okoliczności, co? Więc tin na razie tutaj odrzucę. Chodźmy po diament. Tego nie mogę odrzucić niestety, bo to będzie potrzebne za chwileczkę. Tutaj prąd już w ogóle przyciągnąłem sobie, jak tam widać w tle. Jeżeli ktoś się dopatrzył w ogóle. I okej. Dobra, diamencik wniesiemy ze sobą. I tworzymy nasz konektor. I teraz tak, takich barelków ja bym potrzebował dość sporo. Dlatego ja stworzę pełny stack naszych płytek. I wyciągnę tyle, ile mam tylko drzewa. Gdyż to i tak będzie mało prawdopodobnie. Chociaż niekoniecznie, może nie.
Zaraz się okaże tak w sumie. Gdyż chcę każdy możliwy surowiec tutaj wrzucić. Tak. Już bazować na tym. Więc teraz tak. No właśnie, tutaj ekstrakt ustawiłem. Dobra, ustawmy insert na brown. Jak na razie. Tutaj też moglibyśmy inserty na brown postawić. I ekstrakt też. Ej, to nie było takie głupie. O, tutaj tylko insert na brown. A tutaj wejście na tak, ale ekstrakt na brown. I teraz taka kwestia pierwsza. Bierzemy po kolei każdy surowiec praktycznie. Czyli teraz taka troszeczkę łopatologia mnie czeka, żeby to przeklikać po prostu. Hop, hop. Na 4 czy na 3? Na 4 zrobimy. A co mi tam? Żeby zmieścić tego jak najwięcej. Dobra, i teraz tak. Pierwsze co? Nikiel mi się wydaje. Złoto. Nie mam żelaza. Nie mam żelazo. Okej. Teraz tak, wrzucamy tutaj pierwszy filtr. I w tym filtrze ustawiamy jako whitelistę nikiel, złoto. Tu może zróbmy na razie ekstrakt na jakiś nie wiadomo jaki kolor. I powoli sobie to może ekstraktujmy tam, gdzie to ma rzeczywiście iść. Tylko tak, tu bym chciał też białą listę już ustawić i tutaj też. Zanim tutaj coś powpada bardziej hardkorowego. Czekajcie, ustawmy na razie tak, tak i tak, żeby tutaj nic hardkorowego nie wpadało. Tutaj zaraz będzie jazda dobra. Czyli tak, tu wpada na razie sam nikiel. Ok, więc go wrzućmy i złoto też. Ktoś mi mówił, że 3 maksymalnie mogą wpadać na jedno, bo więcej podobno, że nie wyrobi. Dobra. Zatem tutaj wrzućmy też żelazo. I teraz pozwólcie, że włączę sobie flya wyjątkowo dzisiaj. Będę z tego korzystał, gdyż to wymaga ode mnie takiej pracy pod spodem, bym powiedział. Dobra, wiem, zamulam, ale tak jak mówiłem, jest dość późno. Tutaj, gdzieś w połowie, czyli tak tutaj. Ciach.
Ciach. Ej, nie bij mnie. Proszę, bo ja bardzo ładnie proszę. Ja byłem grzeczny, więc proszę mnie nie bić. I ciach. Proszę bardzo, wszystkie maszyny działają. Jak na razie. Ach, już rozumiem. Dlaczego on mówił o trzech. Znaczy generalnie trzech to nie wykorzystuję. To jest pierwsza sprawa. Aha, tutaj węgiel wrzuciło, a węgla to nie ma kompresować. Węgiel to ma iść osobno. Powiedzmy w to ma iść węgiel. Diamenty tutaj. Emeraldy tu. Powiedzmy, że lapis pójdzie tutaj. Tutaj pójdzie redstone. I by się przydał już powoli insert tutaj. Tak mi się coś wydaje. Dobra, nikiel. Ustawmy pierwsze tutaj. Może być. No i właśnie, nikiel. Pierwsze surowce, które tutaj będą w ogóle lecieć. No właśnie. Ja bym tutaj w ogóle ustawił priorytet na 8. Tutaj też. Zaraz wam powiem dlaczego. A tutaj bym ustawił priorytet minus 5, minus 8. Robię to dlatego, żeby te wszystkie surowce, które tutaj są, nie wylatywały mi poza. Tak, gdyż wiem, że taka sytuacja może się zaraz wydarzyć. Ok, teraz tak, osmium, koper i platyna w kolejne idą. Czyli w to. Osmium, koper, platyna.
Your hand, my hand. Yeah, it's JT. Our paradise is there to be taken.
I jeszcze idzie tak, tin, uranium
We out here grinding, waiting for vacation. Hit that destination, party on the beaches, different nights, different constellations. And when I look into your eyes, ain't no hesitation, no.
i na razie nic więcej nie mam.
Working hard with you, baby, by my side. Got 24 hours in the dark, we like sipping by the sands, catching waves, sending bands.
Właśnie, na razie nic więcej nie mam. Tin, uranium.
It's an honor to be with you, cause baby, you made me understand what it means to be a real man. I got you covered in the brands, cause you a real fan.
No właśnie.
I want the house in the hills, that's the real plan.
Dobra, złoto.
While I'm working overtime for the deal, man, it's real fam.
Powiedzmy, że może być tutaj.
Every time they see us, they wishing they be as vision, we seen it. Riding Bentleys, rolling right through the Prius, believe it, it was meant to be.
W sumie to już bym mógł tutaj włączyć ten insert, co?
Together chasing paradise, me and you for life, never ending jam and please.
Tylko kwestia, że ja się boję, że mi to zasra się, że tak powiem.
Please, sign me up, Sunny's at the door, I tell them line it up.
Niepotrzebnie. Czekajcie, flint mamy. Co nie mamy jeszcze? Glowstone. To można tutaj na górę dać. Apatit, Skystone.
Apatit niech będzie tu. Czekajcie, tego nie mamy ustawionego jeszcze. Tak, to jest ustawione, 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 ustawione. To jest nieustawione i chyba reszta już jest ustawiona. Tak mi się wydaje coś i świta. I tych będzie mało barelków. Więc więcej barelsów by mi było potrzebne. A jak więcej barelsów, to ja to jeszcze inaczej poukładam w takim układzie. Tylko tak, mamy więcej drewna? No coś tam by się znalazło jeszcze. 5. 5 sztuk. A to trochę mało. Trochę mało. Nie ukrywam, że to jest trochę mało. No dobra, musi wystarczyć. Więc apatit wrzućmy tak tutaj. Obok wrzućmy Blaze Powder. Ok. I to byłoby chyba na tyle jak na razie, więc ustawmy tutaj insert. No i ok. I teraz powinno wszystko się powolutku, no nie mówię, że od razu, ale powolutku pompować nam do naszych miejsc. Czy tak się zadzieje? Zaraz się okaże. Czyli tak, tutaj wszystko już idzie, tu idzie. Tutaj na razie nic nie idzie, bo wypompowują nam się surowce do przetwarzania tam. I kwestia jest teraz upgrade'ów naszych. Konkretnie tutaj musimy postawić upgrade'y. Przede wszystkim upgrade voidowy. Aha, czyli zwykły cobble. Ok. I upgrade voidowy musi iść do większości przynajmniej. Czyli tak, ja myślę, że jak zrobię 16, 8 na razie. Na razie 8 voidowych upgrade'ów. Voidowe upgrade'y muszą mieć na pewno tak. O, 8 mi się nie ustawiło. Na pewno musi iść voidowy upgrade do flintu. To jest 200%. Ja bym ciebie tu ustawił. Polecisz tutaj? Powinieneś polecić. Generalnie w pierwszej kolejności będzie szło tam, gdzie to ma iść. Tutaj voida nie ustawiamy. Przy węglu chyba średni pomysł. I chyba na razie mi się wydaje, że nigdzie więcej. Ale to tak mi się tylko wydaje. Dobra. Schodząc na dół, tutaj włączyłem na razie, że tak powiem, redstone'owy sygnał. Rozkazałem mu, że tak powiem, działać. Teraz już włączymy to, żeby to przesiewało dalej. I pozyskiwało surowce, które bym chciał wyciągnąć stąd za chwileczkę.
Tak, teraz jest taka zabawa głupiego, że tak to nazwę, żeby to poukładać. Dosłownie. No, platynę widzicie, skoczyła tutaj. No ja bym chciał tutaj mieć te wszystkie grudki, że tak powiem. Dobra. Co tu jeszcze może się wytworzyć? Na pewno wytworzy się jeszcze redstone. No, tin też się jeszcze wytworzy, bo go też tutaj nie ma. Ale tin jest z czegoś innego wytwarzany. Dobra, więc jego nawet nie bierzemy chwilowo pod uwagę. Iron, wrzucę go tutaj. Tutaj on był? Czy tutaj? Czy tutaj? Tutaj. Tu był iron, niech on się przetworzy. Dobra. Dostałem tą jedną szaloną grudę i on ląduje tutaj. I reszta już będzie się tutaj powoli przetwarzać. Więc powiem tak. Jest to taka trochę łopatologia z mojej strony w tym momencie do zrobienia. Przede wszystkim będzie trzeba się pobawić, to jest na pewno. I po prostu poprzeklikiwać. Więc taki może mało kreatywny odcinek, ale coś się dzieje. <laughs> Tak, to bardzo szybko i zwięźle na temat, ale coś się dzieje. Nie, a tak serio chciałem powiedzieć, że jest to robota taka łopatologiczna troszeczkę, bardziej na myślenie, przeklikiwanie i taką robotę czarną, ale generalnie ktoś to musi zrobić. A tutaj czemu tu iron skoczył? Przecież tu miał być iron. Przecież go ustawiałem. Halo? A, bo on może wskoczył, zanim ja go tam ustawiłem. A on się generalnie w pierwsze co będzie chciał wrzucić, w pierwsze dostępne dla niego. No dobra, jest to zrozumiałe. Poniekąd. Jeszcze mi jakichś dwóch tutaj brakuje. Tylko nie wiem jakich jeszcze. Ale spokojnie, ja do tego dojdę. Nie jest to wcale takie trudne, jakby się wydawało. I okej. Dobra. Więc powiem tak, dzisiaj taki krótszy odcinek, może troszeczkę taki bardziej wyjaśniający, jak to powinno <laughs> wyglądać, jak to można wykorzystać, to co mam już. I tak, tamten prąd robiłem głównie pod ten odcinek dzisiejszy, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek i poprzedni. Zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem, komentarz oraz jeżeli macie ochotę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim miłego dnia życzę. Cześć.